Z gorącym i słonecznym Cyprem. Polska Szkoła na Cyprze w Limassol i Pafos. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie piękne plakaty. Wszystkie mówią o tym i przypominają, że mamy Polonijny Dzień Dwujęzyczności, panie profesorze.
Wszystkie ile było, ile to wymagało pracy, podziwiam już teraz. Proszę bardzo, jakie państwo mają pytanie do nas dzisiaj?
Panie profesorze, czy możemy powiedzieć w dniu dzisiejszym cofać się do tyłu?
Bardzo rażące cofać się do tyłu. Z grecka nazywamy to pleonazmem, że to jest przegadane, nie można nadal kontynuować. Można nadal coś robić, ale kontynuować wystarczy. Nie trzeba się cofać do tyłu, tylko wystarczy cofać się. W dniu dzisiejszym powiem Państwu, że mnie najmniej razi, bo mówimy w dniu wczorajszym, w dniu jutrzejszym. Więc jak ktoś powie w dniu dzisiejszym, ja tu nie widzę tragedii językowej. Natomiast no rzeczywiście wszystkie słowniki radzą, by mówić krócej dziś albo dzisiaj. Będzie wtedy lepiej. Natomiast ja zupełnie szczerze mówię, że dla mnie w dniu dzisiejszym nie brzmi tak źle, jak nadal kontynuować czy cofać się do tyłu. Proszę bardzo. Co mamy teraz w programie? Może zagrają te plansze, czuję, prawda? Tak, proszę bardzo.
Panie profesorze, z okazji tej, że mamy Dzień Dwujęzyczności, dzieci przygotowały takie ciekawostki polsko-greckie, słowa, które czasami, które brzmią tak samo, ale co innego znaczą.
Bardzo prosimy. To będzie piękne uzupełnienie tego, o czym już tu rozmawialiśmy. Proszę bardzo.
Ela po grecku znaczy chodź, Ola znaczy wszystko, a teraz znaczy potwór.
Proszę bardzo. <laughs> A co na drugiej planszy mamy?
Jaja po grecku znaczy babcia, prawa znaczy on ciągnie, melon to przyszłość, ne podobne do polskiego nie, ale znaczy tak.
Są też słowa podobne w dwóch językach. Stomatologo znaczy stomatolog, pediatro znaczy pediatra, chemia znaczy chemia, astronomia znaczy astronomia i astrologia znaczy astrologia.
No tak, bo możemy sobie powiedzieć, że całe słownictwo naukowe współczesne, polskie, to jest greka, łacina. Wszystko się w Grecji starożytnej zaczęło i bardzo dobrze, że kolega tę planszę pokazał. To jest coś bardzo istotnego. Tak jak powiedziałem tu parę tygodni temu, że całe słownictwo chrześcijańskie przyszło do nas z greki, z łaciny, tak jak ono szło przez język starowysokoniemiecki, za bezpośrednim pośrednictwem czeszczyzny weszło do języka polskiego. Słownictwo naukowe to jest dziedzictwo języków klasycznych w polszczyźnie, z greką na czele. Bardzo wam jesteśmy wdzięczni za uświadomienie Słuchaczom, telewidzom, że my właśnie tak kulturowo, językowo jesteśmy spod Akropolu, mówiąc metaforycznie. Tak.
To teraz my odpoczywamy i zadajemy pytanie wrocławianom.